Na całym świecie, chodząc do restauracji koreańskich, widzimy parę charakterystycznych rzeczy. Na pewno kimchi, ale też bulgogi. Czym jest bulgogi? Danie mięsne, ale bardzo istotną rzeczą w przygotowaniu go jest sama marynata, w której przygotowuje się mięso przed obróbką. Na około trzysta gram mięsa, śmiało mówimy o sześciu siedmiu łyżeczkach. Bulgogi to nic innego, ale tylko sos sojowy z charakterystycznymi e, przyprawami z tamtej szerokości geograficznej, czyli czosnek, e, imbir, e, cukier, może być dymka e, i oczywiście olej sezamowy, który nadaje tego ziemistego posmaku. trzydzieści minut w marynacie, następnie będziemy łączyć resztę składników. Patelnia jest już gorąca na oleju. Bulgogi niegdyś było daniem królewskim. E, za czasów arystokracji koreańskiej, kiedy chcieliśmy przyjąć jakichś bardzo ważnych gości e, na e, obiedzie, e, no, przygotowywano dla, również dla pary królewskiej e, bulgogi. Teraz danie no, wyraźnie się spopularyzowało i w zasadzie jest spotykane w każdej koreańskiej restauracji na świecie. Mamy już na patelni cebulę, marchew, czosnek, boczniaki, mogą być również enoki. Danie gotowe. Wyraźnie wyczuwalna marynata. Przepięknie pachnie. No i ostatnim akcentem dymka. Moje szybkie, pyszne bulgogi.